Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, Lunar, Zupki, sezon piąty. Tak dokładnie, była przerwa mniej więcej dwa miesiące, coś koło tego, pomiędzy sezonem, sezonem czwartym a piątym, ale czwartego marca wystartował sezon piąty. Na chwilę obecną jestem top jeden we fragach, top jeden w kredytach, no i jakby była topka starów, to również byłbym top jeden, pięć gwiazdek, zaraz sześć. Ty, siemano! Jeżeli oglądasz ten film, to prawdopodobnie nie subskrybujesz tego kanału, ponieważ czterdzieści procent z Was go nie subskrybuje. Jeżeli chcesz, żebym robił dla Was więcej konkursów, lepiej zasubskrybuj. Dzięki! Nowy sezon to tak jak nowa edycja na znanych nam serwerach P P, tylko że tutaj sezon trwa kilka miesięcy, a edycje trwają tydzień. No ale nie ma za bardzo co porównywać. Nowy sezon to również nowe zmiany, nowości i dodatki. Największym dodatkiem w tym sezonie jest Battle Pass. Ukośnik Battle Pass, albo na spawnie możemy kliknąć w N P C ta. Battle Pass, raczej znany Wam system z innych gier. Tutaj polega on na tym, że zdobywamy expa i dostajemy levele, a za nie nagrody. Mamy kilka możliwości na zdobywanie expa. Pierwszy po prostu zabijanie innych graczy. Za każdego fraga otrzymujemy trzy expa. Nie jest to sporo w porównaniu do misji, ale trzy expa razy powiedzmy ileś tam tysięcy fragów, jeżeli dobijemy na koniec edycji, to coś tam się uzbiera. Jeżeli chodzi o misję, to mamy trzy opcje, jeżeli chodzi o misję. Dzienne, premium i weekly. Eee, dzienne, no to wiadomo, robimy je codziennie. Premium, jeżeli mamy kupionego Battle Passa, no i weekly, czyli misje tygodniowe. Za misje dzienne mamy najmniej expa, bo resetują się one każdego dnia i są proste w wykonaniu. Żeby móc wykonywać misję premium, potrzebujemy, tak jak wspomniałem, wykupionego Battle Passa za sześć dolarów i z tego mamy trochę więcej expa niż za misję daily, ale najbardziej rozchodzi się o misje tygodniowe. Za trzy wykonane misje mamy ponad tysiąc expa. Najlepiej je wykonywać w piątek, ponieważ w piątek, e, są darmowe kity, a te misje polegają głównie na tym, żebyśmy zabijali w danym kicie albo osoby w danych kitach. No i w piątek, w piątki zawsze mamy darmowe kity, Free Kits Friday, tak więc najlepiej te misje robić w piątek. E, tak więc tak, mamy dwa sposoby właśnie na nabijanie expa. Pierwszy to właśnie zabijanie graczy, drugie robienie misji i trzeci sposób, który polega też w sumie na po-, robieniu misji, ale z innego źródła. Black Market. Dokładnie. Black Market, czyli czarny rynek na czarnym Na czarnym rynku możemy co jakiś czas kupić one time kit, czyli kit, który możemy użyć tylko raz, czyli jak padniemy, to nie możemy go użyć ponownie. Jest to o tyle fajne, że jeżeli chcemy przetestować jakiś kit, to co jakiś czas możemy zrobić to praktycznie za darmo. A jak już o darmowych kitach mowa, to w sezonie piątym mamy darmową opcję, a jest nią rotacja kitów. Raz na siedem dni możemy zakręcić kołem losu, w kole znajdują się wszystkie nieodblokowane jeszcze kity, tak więc raz na siedem dni mamy randomowy, dar-, randomowy, darmowy kit. Tak. <laughs> Po prostu kit, który nie jest jeszcze odblokowany, mamy za darmo. Jest to całkowicie losowe, tak więc może wypaść nam totalnie jakiś syf, albo może wypaść nam coś naprawdę fajnego. Jeżeli chodzi o perki, tutaj nie za wiele się zmieniło. Jest kilka nowych perków, ale dla, dla mnie są one useless tak naprawdę. Dla mnie osobiście się nic nie zmieniło. Jak co sezon, Stunt Devil, Armorer i Creditor. To są trzy najlepsze perki, które są obecnie dostępne, trzy najbardziej takie um, useful, w sensie takie najbardziej pożyteczne. Mm, tak więc tutaj, tak jak mówię, nie za bardzo się coś zmieniło. Ale jeżeli chodzi o kity, to tutaj mamy ogromną zmianę. Jest kilka nowych kitów i wrócił jeden stary, a mianowicie Avatar. Kilka sezonów temu był dostępny w sezonie czwartym Ghost Nelly i teraz powrócił. I na tą chwilę jest to jedna z lepszych klas na serwerze i na pewno jedna z bardziej grywalnych. Dodatkowo mamy nowe klasy takie jak Spider-Man, Turbo czy Mario. Ale, no i Jedi też, ale jest, są to gdzieś tam mniej grywalne kity i mniej takie bardziej, powiedzmy sobie, O P. Tak więc e, nikt za bardzo tym nie gra i nie są jakby za bardzo użyteczne. No i w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli chcecie, zapraszam Was na zupki. Um, strasznie dużo osób z Polski gra na zupach na tym sezonie. Nie wiem czemu, ale jest to fajne. W sensie nie jest to fajne, jeżeli ktoś pisze po prostu na czacie siemanko, kto z Polski, ale bardzo miło. Tak więc tyle ode mnie w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do lajkowania, komentowania i zapraszam na nowy sezon na Lunarze. O, jeszcze raz. I zapraszam na nowy sezon na Lunarze. Tak, dokładnie. Trzymajcie się, miłego dnia lub też nocy, zależy kiedy kto ogląda. Siemano.